No i zakładamy koła, które zostały zrobione, ranciki na Mercedesa. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na aucie. Natomiast tak się prezentują. Tak się prezentują po zrobieniu. Jakiś tam detailing w środku został zrobiony. Szału nie ma, bo tam z przodu na tych ramionach jest trochę czarno, można się było trochę lepiej postarać, ale powiedzmy, że są domyte. Poszczególne wyglądają tak. I teraz tu mamy rzut oka na chemię, którą zastosowałem. Pierwszą warstwę dałem Siquarca, tak jak mówiłem. Potem z AliExpress mam jakiegoś kwarc za 30 zł, więc drugą warstwę zrobiłem tego, bo niestety, ale w Siquarcu tu już praktycznie nic nie ma. Na górę zastosowałem, na kwarcy zastosowałem wosk tytanium. Dość fajnie i kurzu nie lubi, także ja ten wosk sobie chwalę, bo używałem jakiegoś bardziej syntetycznego, nie pamiętam, Colienta, ale strasznie kurz siada na aucie po tamtym wosku, niby dość twardy i odporny, natomiast bardzo, bardzo elektrostatycznie wcina kurz. I na górę położyłem sobie Quick Detailera już jako finish, tak żeby to sobie wodę fajnie odpychało i coś wosk zabezpieczyło. Teraz temat kół, bo postawiłem Mercedesa na innych kołach. I tak wygląda temat śrub. Śruby w Mercedesie mam takie 40. To jest 12 razy 1,5 skok. To jest akurat ze złomu jakaś śruba stalowa, bo u mnie są tytanowe, trochę inaczej wyglądają. To jest śruba, a i tu jest 40 gwintu, tak jak mówiłem. 2 cm, 2 cm gwintu, 2 mięsa. To jest 24, chyba z... O, generalnie dużo Mercedesów na tym jeździ. A ta ostatnia to są śruby z Arosy, które akurat mają taki skok gwintu i taką średnicę, jak potrzeba, a zwróćcie uwagę na to. Kula ma trochę jakby inny promień, inną wysokość samej kuli. A po to kupiłem taki zestaw, bo tych śrub chyba wziąłem ze 30 albo 40 ze złomu, wykręcając z różnych samochodów. Od razu zrobiłem sobie przymiarki, jakie koła można wsadzić do SL-a. I teraz tak, tu no to standard, czyli wyciągnięta zapasówka na tych śrubach właśnie ala tytanowych. Jest to 17. Na tyle pożyczyłem 16, to jest wersja dla drifterów i do upalania gumy po taniości.
Generalnie szesnastka to auto trochę niżej siedzi, bo ma niższą średnicę to koło. To jest 225 55 16. Natomiast miejsca do tarczy jest dość wystarczająca ilość. Tego koła nie wsadzimy na przód. I co ciekawe, do tych kół potrzebne były te krótsze śruby, bo na oryginalnych nie było, koło się nie obracało, blokowało się o mocowanie ręcznego. Z przodu może przejdziemy na drugą stronę, bo tu ciekawe, pasują do tego auta koła za piątki. Wyciągnąłem koło żony, okazuje się, że średnica piasty otworu jest dokładnie taka sama jak w Mercedesie. Też są na śruby na kule. Rozstaw jest dokładnie ten sam. Tu są osiemnastki za piątki. Do zacisku jest miejsca od groma. Tu nic nie blokuje. Jedyne, co fizycznie przeszkadza, dekielek z Mercedesa wypycha dekielek z Audi. Więc, bo te śruby, te felgi w tym miejscu mają najmniej mięsa. I tak naprawdę nawet te krótsze śruby, nie, te krótsze śruby łapią normalnie, to jest kwestia tylko innej kuli, natomiast na tych oryginalnych 4 centymetrowych koniec gwintu, a to koło jeszcze sobie latało jakieś 8 mm. Także dlatego też są kupione śruby z kulą pod Audi, co by na wszelki wypadek, jakby żonie trzeba było zutylizować opony na tyle, to tak to będzie wyglądało. No i z tyłu jest założona szesnastka, tak jak mówiłem, 40 oryginalne za dużo, bo tu jest mięsa w feldze koło centymetra mniej niż na oryginalnych kołach z SL-a. Dobra, bierzemy się za robotę, zobaczymy, jak to wyjdzie w praniu. Tak oto się prezentuje finalnie na założonych kołach. Jak dla mnie wygląd baja. Może rzućmy jeszcze tak okiem. O, ładnie tam się odbija napis AMG. Także jest super. I tu druga strona. Wygląd sam mówi za siebie, generalnie nie trzeba tego komentować. Może są zwolennicy, może są przeciwnicy, ale stan tych rantów już nie kosi po oczach. No niby nieduża krawędź była uszkodzona, bo tam pół centymetra, ale z bliska to kopało po oczach, mnie to raziło. O te ranty trzeba będzie niestety dbać o wiele bardziej niż o te polakierowane, ale według mnie było warto. Ogólnie super.